Cześć. A dzisiaj zrobimy sobie Grand Vitarę. No i tutaj na wstępie od razu się Wam do czegoś przyznam. Jeszcze mi zostało może 2 godziny roboty przy tym samochodzie, może 3. No i auto już oddam właścicielowi. Ale film ten będzie dość krytyczny wobec tego samochodu. No i mówię od razu, samochodu, nie właściciela. Właściciel nie jest niczemu winien. Nie mógł wiedzieć, że auto jest w takim stanie. Prócz oczywiście jakiegoś tam, nie wiem, wycieku oleju, ale to też mi powiedział, że gdzieś tam wycieka olej, trzeba to naprawić. Ale to nie będzie o stanie mechanicznym samochodu. Stan mechaniczny samochodu jest całkiem spoko, hamulce są spoko. Fajnie się gdzieś tam kręci ten silniczek. Ładnie chodzi, ale stan blacharski tego samochodu. Właściciel nie mógł o tym wiedzieć i to zaznaczam na samym początku, żeby nie było, że o, widział, a nie robił. Nie, nie widział i dlatego nie robił. Dlatego dziś będzie tak, powiem Wam, dość smutno na filmie, no ale film ten też nie ma na celu, nie wiem, odstraszyć kogoś od tej marki czy coś takiego, ale jak macie taki samochód, no to weźcie młotek i przywalcie w miejsca, w które Wam pokażę w filmie, no bo możecie się zdziwić, tak samo jak właściciel tego samochodu.
Pierwsza rzecz, jaką mam zrobić, no to zregenerować lampy. Spróbuję to wypolerować, zobaczymy z jakim skutkiem. No bo wyglądają, delikatnie mówiąc, średnio. A druga rzecz jest pod samochodem. A to jest właśnie druga rzecz, jaką trzeba naprawić, czyli zlikwidować te dziury. No powiem Wam, średnio wygląda ten samochód, no bo zobaczcie. No ale jak to Japoniec. Za dobrze nie jest. Przód, powiem Wam, taki w miarę spoko, ale tył, no to jest tak, no średnio, no. Co ja tutaj dużo będę mówił. Spróbuję to trochę upiększyć, trochę zregenerować. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. Ale pierwsze, co muszę zrobić w całej robocie, no to zdemontować plastiki. Zobaczymy, co się pod tymi plastikami kryje, bo no wiecie, różnie bywa. No ale generalnie bierzemy się za rozbieranie i za chwilę będziemy wszystko już wiedzieli. Udało się zdemontować próg bez żadnych strat.
Zwróćcie uwagę, że są takie nietypowe zapięcia. Mimo tego, że wyglądają z wierzchu standardowo, to są takie grube, ale ładnie wychodzą. Żadnego nie połamałem, no to jest dobrze. Ja jak odpinałem to od tyłu, znaczy generalnie no, tylna część auta odpiąłem, no można powiedzieć trochę na siłę, jedną spinkę. No i później jak już się lekko opuści ten próg, wtedy za pomocą takiego urządzonka do tapicerek podważałem, cyk, cyk, no i wychodziło. Także nie jest źle, ale zobaczcie te progi, jaki to jest generator rdzy w aucie. Tak wygląda próg. Tak naprawdę każda dziura, każdy otwór jest. O, a tutaj mój pies. Jeden i drugi. Ma parcie na szkło. Zobaczcie, tak wygląda. Trochę wgięty próg. Spróbujemy to wyprostować, porozcinamy i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Zapomniałem o dość istotnej rzeczy. Mówiłem, że próg ten plastikowy zaczynamy od demontażu tyłu, czyli w tą stronę jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ale pamiętajmy o tym, że przy plastiku mamy takie dwa, no można powiedzieć, zatrzaski. One bardzo lekko trzymają, ale trzeba uważać, żeby je nie urwać. Także na to trzeba zwrócić uwagę, że odpinamy je i wtedy dopiero tego ostatniego klipsa wyciągamy. No i mamy nasz próg na wierzchu. I mamy kolejne dziury. Zobaczcie. Wyprostowałem część, która wgniotła się, jak lewarek był podstawiony. No i mamy kolejne dziurki, które trzeba naprawiać, ale damy radę. A teraz podziałamy trochę z lampami. Zobaczymy, co da się z nimi zrobić. Lampa przygotowana do polerowania. Gradacja 1000, 1500, 2500. No i na to teraz pasta polerska i polerowanie. Po wypolerowaniu mamy ładne, przejrzyste lampy. Teraz na pewno nikt się nie przyczepi na przeglądzie. No i same lampy też będą świeciły na pewno lepiej. Z tego wszystkiego prawie bym zapomniał o halogenach. Je też trzeba wypolerować. Dwa dni później miejsce naprawy już wygląda tak. Blacha była wstawiona aż dotąd. Cały ten kształt. Tutaj, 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 tutaj mamy wstawiony nowy kawałek. Dlaczego? Dlatego, że powiem Wam szczerze, że to auto nie powinno już wyjechać w ogóle z garażu, tylko jechać po prostu na złom.
Powiem Wam, naprawdę jest masakra. Zawsze mi się podobały te samochody, ale już mi się nie podobają. Moja siostra miała taki sam ze szwagrem i szwagier go szybko sprzedał, bo mówi, to jest zgnilak. I powiem Wam szczerze, no ja tak średnio w to wierzyłem. Myślałem, że jest coś takiego jak tutaj macie już tak wstępnie poczyszczone, że tam jakieś takie, wiecie, pierdoły wyskakują. I dlatego szwagier mój tak mówi, że to jest zgnilak. Ale powiem Wam szczerze, no mój szwagier miał rację i to bardzo mocno miał rację. Powiem Wam tak, ta blacha, cały w ogóle ten element, który co najgorsze, do którego jest przykręcony to ucho od wahacza, powiem Wam tak, to jest tak skorodowane, że to jest po prostu dramat. To jest dramat. Ja powiem oczywiście wszystko właścicielowi, no nawet w sumie teraz mówię, bo też może oglądać film, oczywiście. Ja o wszystkim poinformuję, ale tak naprawdę ten samochód powinien jechać na złom. No, zdaję sobie też sprawę, że są mega koszta, tak? W sensie strata kasy, no bo auto jest takie, wiecie, w miarę fajne. Ale mówiąc szczerze, gdybym miał taki samochód, to na pewno bym nie dał żonie, żeby jeździć, czy nie wiem, swojemu dziecku na przykład. Nie dałbym nikomu, żeby jechać. Powiem Wam, że ta blacha to jest normalnie jak jakiś taki, nie wiem jak to nazwać, jak wafelek. Dosłownie można ją połamać. Nie mam tutaj żadnego kawałka, ale no tragedia. Nie było do czego spawać. Jak tutaj były tylko te dziurki, no to tak naprawdę musiałem wstawić, no jak ten brzeg się trzymał akurat dobrze, ale cały ten w środku i z zewnątrz ten kawałek musiałem aż dotąd. Tutaj musiałem spawać, żeby zaspawać tą dziurę, która była w tym miejscu, czyli jakieś 15 cm obok. A najgorsze jest to, że właśnie wszystko tam wyżej, do których miejsc nie ma dojścia w ogóle, jest wszystko, ale to wszystko tak zardzewiałe, że to jest, no tak jak mówię, dramat. Tak naprawdę trzeba by zdjąć całe, ale to całe zawieszenie, auto, nie wiem, na podnośnik, powycinać te kawałki i powspawywać nowe aż tam bardzo, bardzo wysoko. Ja porobiłem więcej zdjęć, nie pokażę Wam tych zdjęć, <laughs> bo to tylko dla właściciela będzie, żeby nie było, że przesadzam.
Ale powiem Wam, nigdy w życiu nie kupię takiego samochodu. Mimo tego, że mi się mega podoba, z wierzchu, no, fajna ta linia, ale nigdy, ale to nigdy nie kupię takiego auta. No to jest po prostu dramat. Z drugiej strony, powiem Wam, sytuacja wcale nie jest lepsza. Dosłownie, no strach to czyścić jest nawet mocniej, bo żebym dziur nie porobił, bo będzie spawanie znowu, a raczej spawanie. To nawet powiem Wam, nie jest spawanie, bo żeby spawać, to musi być zdrowa blacha do zdrowej blachy, a tutaj bardziej to jest takie klejenie niż ta robota taka, wiecie, tak jak powinno to wyglądać. Tak naprawdę to, co przyspawałem, to nie daje tak naprawdę nic. To nie daje nic, bo od środka te śruby, no to one po prostu można sobie je, wiecie, od środka dotknąć jedną śrubę, druga jest w drugim profilu, ale ten profil z tamtej strony, tak jakby w środku, jakbyście patrzyli w tej części, wszystko zardzewiałe i to tak masakrycznie. Powiem szczerze, że takim małym młoteczkiem to mógłbym chyba wybić to wszystko i to całe ucho wyrwać. No jest dramat. No ale to już decyzja samego właściciela. Powiem Wam szczerze, że jak zacząłem to robić, to ja z godzinę patrzyłem w tą dziurę i ja się zastanawiałem, co ja mam zrobić w ogóle z tym samochodem. Pierwszy raz, znaczy no nie, no może nie pierwszy, bo tutaj przesadzam, bo już z samochodów właśnie takich, które gdzieś tutaj były bardzo mocno pokorodowane, no to już 3 wyzłomowałem, były to samochody moich kumpli i po prostu każdego wziąłem do kanału, mówię, zobacz, tutaj na przykład kolega przyjechał do mnie Vento z taką dziurą wielką. Mówię, chłopie, no tego wolę nie robić, ja nie chcę mieć nikogo na sumieniu, no bo powiem Wam szczerze, że w tym przypadku, w tym samochodzie, jeśli gdzieś w zimę, powiedzmy na lodzie nawet, koła będą zblokowane, czy tam, no wiecie, na ręcznym młody przyjedzie <laughs> na przykład, koła będą zblokowane, gdzieś wpadnie w dołek, w koło, w jakąś wyrwę, no to powiem Wam szczerze, że koło można zgubić, bo się po prostu wyrwie całe to mocowanie. To jest jak wafelek jest ta blacha. Także wiecie, ja to zrobię, ale co ja mam powiedzieć? No bardziej dla wyglądu tak naprawdę niż dla samego jakiegoś takiego, wiecie, działania tego wszystkiego. Tak jak mówię, demontaż wszystkiego. Jeśli ktoś by oczywiście chciał demontaż i wspawywanie aż tam bardzo, bardzo wysoko, co podejrzewam, że mija się z celem, bo to będzie kosztowało tyle. Ja oczywiście tego nie zrobię. Mówię od razu, to ja nie biorę odpowiedzialności za takie rzeczy.
To musi być ktoś, kto się naprawdę dobrze zna. Są fachowcy, którzy to robią, blacharze, no bo wiadomo, ćwiartki wspawują i tak dalej. Nie jestem za tym, ale jeśli jest to dobrze zrobione, no to ma to prawo działać. Aż tak się nie znam na blacharstwie, żeby coś tam się wypowiadać, ale no, podejrzewam, że dużo ludzi jeździ takimi samochodami, nawet nie wie. Czasami to jest do wypadku, nie wie. No ale no pomijajmy takie w ogóle tematy, bo to wiadomo, różnie to bywa, różnie ludzie robią, ale tak czy inaczej no, odbudowują takie auta, no ale powiem Wam, to naprawdę musi być jakiś fachowiec, który się zna, który wie naprawdę co, jak się robi, tak wiecie, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I wtedy można do takiego człowieka oddać. Tylko że powiem Wam szczerze, pewnie to, no nie wiem, tak strzelam, no bo tutaj nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, ile to może kosztować, ale podejrzewam, że dziś zdyszkę by trzeba było zapłacić, żeby takie coś zrobić. Tak jak trzeba oczywiście, no bo to demontaż całego tyłu tak naprawdę, zbiornika, napędu, wszystko, wszystko, wszystko. Idzie out, auto wtedy na podnośniku można jakoś tam naprawić, ale tak jak mówię, ja specjalistą nie jestem. Według mnie to auto w takim stanie jak jest teraz powinno trafić na złom. Autko jeszcze gubi olej, później zobaczę, skąd to nam leci, ale najpierw jeszcze zajmę się do końca czyszczeniem. No i jeszcze dwa słowa na temat tego stanu auta. No powiem Wam tak, ktoś może też powiedzieć, skoro samochód jest w takim stanie, po co go w ogóle robisz? No to ja mogę tylko powiedzieć tak, ja nie jestem ani żadnym policjantem, czy diagnostą, czy kimkolwiek, nikt się nie musi mnie słuchać i tyle. I ja nawet nie jestem mechanikiem z zawodu, dlatego wiecie, ja sobie robię auta z pasji, ale już tych samochodów trochę zrobiłem i mechanicznie, i jakiś tam, wiecie, blacharsko i tak dalej. No powiem Wam, no coś tam już mogę powiedzieć o tych samochodach, może tam super specjalistą nie jestem, ale coś tam mogę powiedzieć, ale na pewno wiem, że jak się puknie młotkiem, a blacha się łamie jak jakiś wafelek, to na pewno nie jest dobrze. Ja nie mogę nic nikomu kazać, ani nic nakazać. Po prostu, co właściciel zrobi z tym autem, to już jest jego sprawa. Ja poinformuję. I tyle. No można powiedzieć, o, bo szkoda pieniędzy teraz, jak pojedzie na złom na przykład, no to szkoda pieniędzy na robienie tego wszystkiego. No ale wiecie, no Wątpię, że ten samochód pojedzie na złom. I tyle. Ja dokończę swojego dzieła. Co zrobi właściciel, no to już, że tak powiem, nie moja sprawa. Taka, no powiem Wam, nieprzyjemna sytuacja, bardzo dla mnie i dla właściciela na pewno też. Przed chwilą w sumie rozmawiałem. No wiecie, zadowolony to nie jest, no bo ja też bym nie był. Proste. I jeszcze jedno, to też nie jest wina właściciela, broń Boże. Tutaj nie mogę powiedzieć złego słowa na właściciela, że o, bo zaniedbał czy coś takiego. Nie, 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 nie. To po prostu póki nie było dotknięte, gdzieś tam zobaczone, to wyglądało całkiem fajnie, nie? I to nie jest to, że właściciel nie dba o samochód i o, tak doprowadził. To nie jest prawda. To jest po prostu takie miejsca, gdzie no tego nie widać, tak? I gdzieś tam no nie każdy ma dostęp do kanału, do garażu, tak jak na przykład ja, że sobie mogę wjechać tak naprawdę 3 razy dziennie sobie mogę wjeżdżać na kanał i oglądać swój samochód. To jest po prostu brak, że tak powiem, może nie brak, nieświadomość. To jest po prostu nieświadomość. I tyle. I ja bym też pewnie, mając taki samochód, ja póki gdzieś by tam dziurka nie wyszła, ja bym też na pewno nie spojrzał, żeby o, tam będę pukał w podłogę, czy tam w jakieś tam, wiecie, takie konstrukcyjne elementy. No też bym tak nie robił, kurczę, no. To nie jest wina właściciela. To jest po prostu, właściciel ma tylko i wyłącznie pecha. Samochód nie wygląda na jakiś, wiecie, żeby był po jakiejś, nie wiem, kolizji wielkiej, czy po wypadku, czy złożony z trzech. Nie, fajne auto z wierzchu. No tam trochę poobijane, troszkę tam rdzy, ale źle nie jest, naprawdę super auto, można by zrobić budę, ale no po prostu konstrukcja tego auta według mnie dziwne jest, że w tym miejscu jest akurat otwór na to, żeby konserwować. No bo jeszcze taki spory, bo przez to wlatuje właśnie woda, piach. Zobaczcie, ile piachu, ile wszystkiego było w środku. I to jest właśnie to. To jest błąd konstruktora auta, a nie właściciela.
A to są właśnie fragmenty blachy, które uciąłem albo odpadły. Zobaczcie, jak ona jest cienka. Dosłownie masakra. Wszystko odpadało albo się kruszyło. Zobaczcie, jak można kruszyć blachę. Tak jest skorodowane i tak właśnie wygląda w środku element, o którym mówiłem przed chwilą. A powiem Wam, z drugiej strony wcale nie jest lepiej.
A z drugiej strony no jest tak samo jak ze strony pasażera. Powiem Wam tak, takim dłutkiem, no sobie tutaj wiecie, tą obierałem tą konserwację. No i też tak wiecie, trochę opukiwałem sobie. No i takim dłutkiem, takim narzędziem, gdzie siła no jest minimalna tak naprawdę, zrobiłem tutaj dziurę. No i powiem Wam tak, no jest to naprawione, ale tak naprawdę to tym dłutem to jakbym tak się dobrze zaparł, to bym nawet teraz jeszcze gdzieś tu obok zrobił dziurę bez żadnego problemu. W takim to jest stanie. Także jakby to powiedzieć, no jest lipa. Ja już mam auto wstępnie przygotowane. Wiadomo, jeszcze gdzieś tam czyszczenie, mycie, ale jak na razie mam poczyszczone i pomalowane antykorozyjnie. Na to przyjdzie jeszcze konserwacja. I powiem Wam, że kiedyś robiłem Toyotę, która była zardzewiała. Cała podłoga tam była i elementy zawieszenia były pordzewiałe i to tak powiem Wam grubo. Ale jak Toyotę gdzieś tam opukiwałem młotkiem, no to elementy, które trzymały właśnie wahacze, te uszy, to wszystko, były w stanie bardzo dobrym. No mimo tego, że były zardzewiałe, no to gdzieś tam jak pukałem, to chyba w jednym miejscu taką mini, mini dziurkę zrobiłem, ale to też w takim miejscu, że to w ogóle nie miało wpływu na nic. Powiem Wam tak, no też nie wiem, co tam się w środku działo, no ale Toyota jeździ do dzisiaj i się nic z nią nie dzieje, ale na pewno była w dużo, dużo, dużo lepszym stanie niż te elementy samochodu. Bo tutaj tak naprawdę auto jako auto jest spoko, tylko te elementy są do kitu zrobione. No i co eliminuje ten samochód tak naprawdę, żeby według mnie, zaznaczam, według mnie, żeby on w ogóle jeździł. Podłoga czarna jak noc. No i powiem Wam tak, niby fajnie, ale jak to gdzieś krąży taki tekst w internecie, tak szczerze, ale szczerze, ni chuja nie jest fajnie. Powiem Wam tak, co z tego, że tutaj jest naprawione, jak tam u góry jest kupa rdzy. Całe to mocowanie jest w rdzy od środka. No i to takie, wiecie, to jest bardziej zakamuflowanie problemu niż jego rozwiązanie. No ale ja, tak jak mówiłem wcześniej, poinformuję właściciela, co będzie dalej, no to już nie moja sprawa. Ja generalnie auto złożyłem, założyłem próg, wszystko pasuje elegancko, mimo tego, że dorabiałem tam końcówkę, ale bez żadnego problemu. Borysek wszedł, zaraz sobie pobrudzi łepek. A, muszę go wypchnąć stąd, bo będzie brudny. Dobra, zaraz dokończę.
Wymęczyłem swojego psa, teraz już mogę spokojnie nagrywać. No i co dalej? Podłączyłem akumulator. Pierwsze co się stanęło, to mryga kontrolka od trakcji, od kontroli trakcji, ale tym się w ogóle nie przejmuję, gdyż ponieważ musi się skalibrować sterownik. Jeśli takie coś będziecie mieli, no to się w ogóle nie martwcie. Po prostu trzeba wsiąść w samochód, pojechać kawałek, sterownik się pokalibruje, zobaczy, że koła wszystkie się kręcą bez żadnych uślizgów i tak dalej i wtedy ta kontrolka powinna zgasnąć. Powiem Wam szczerze, jedyną udaną operacją na tym samochodzie, tak według mnie, no to jest polerowanie lamp. Lampy wyszły bardzo ładnie, ale no tutaj co tam spawałem, robiłem, to powiem Wam szczerze, jestem z tego średnio zadowolony. A to z tego powodu, że to jest kamuflaż problemu, a nie rozwiązanie problemu, no ale wiecie, no nie mnie o tym decydować. Ja nie podejmę decyzji, że o, wywalamy całe zawieszenie i będziemy spawać. Powiem Wam szczerze też, że u mnie w moich warunkach garażowych, no to jest takie średnie do zrobienia. Jest to do wykonania, ale to nie wiem, czy w ogóle bym chciał to robić. Chyba że to byłoby moje auto, no to wtedy tak. Co dalej? No powiem Wam, no tak jak mówię, kurde, średnio jestem zadowolony. No bo teraz wyobraźcie sobie, że naprawiacie coś, a i tak wiecie gdzieś tam z tyłu głowy, że mocowanie wahacza jest takie jak wafel malborżanka. Są takie wafle i ma taką samą wytrzymałość ta blacha, no bo jest jak wafel. No ale wiecie, to może też prowadzić do wielu, delikatnie mówiąc, nieprzyjemnych sytuacji. No teraz niech się oderwie to mocowanie, koło pójdzie do tyłu, tak jeszcze pewnie pod kątem, bo się schowa pod samochód. No i może być różnie. W najlepszym wypadku nic się nie stanie, tylko będzie zepsuty samochód. W najgorszym, no to lepiej nie mówić. Dlatego w ogóle zastanawiałem się, czy nagrywać taki film, ale stwierdziłem, że jeszcze tych aut jeździ dosyć dużo. No i może jakiś właściciel samochodu obejrzy, takiego samochodu obejrzy film, no i weźmie młotek i pójdzie w swoim sprawdzić, jak to wygląda, no bo powiem Wam szczerze, że nie wyglądało to źle. Naprawdę dziurka była tylko przy samym progu, a się okazało, że całe to mocowanie jest po prostu szrot, gdzie ta konserwacja oryginalna nie była ruszona, nie było nic tam dotknięte. Dlatego sprawdźcie swoje auta, jeśli takie macie, czy tam ktoś z rodziny ma, no bo naprawdę lepiej wiedzieć, że tam się coś dzieje, niż żeby było tak jak tutaj właśnie właściciel tego samochodu, że nie był świadomy nawet, że taka tragedia jest tam w zawieszeniu, znaczy w sensie mocowaniu zawieszenia.
Dlatego takie na przestrogę troszeczkę jest ten filmik. Trochę taki smutny, no bo kurde, sam nie jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, no ale i tak bywa. Borysek sobie śpi. Ten to ma, powiem wam, melodię do spania, tylko położy głowę, już śpi. Albo się bawi. Dwie rzeczy, które on robi. Albo zabawa, albo spanie. My kończymy i bierzemy się za jakąś następną robotę. Trzeba naprawić SsangYonga. W sensie, co mamy naprawić? Mamy naprawić zacisk hamulcowy. Dlatego już mamy następne zajęcie. Ja tymczasem się żegnam z Boryskiem. Rico nie wiem, gdzie jest. Rysiek też nie. Borys pilnuje posterunku. Żegnamy się i do następnego. Strzałeczka. Cześć.